Piotr Stokowiec zwolniony z L K S-u.
Tego nikt się nie spodziewał!
Cześć, witajcie na moim kanale, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce i dzisiaj właśnie pogadamy sobie o łódzkim klubie sportowym, weźmiemy pod lupę bilansy Piotra Stokowca, a także postaramy się odpowiedzieć na fundamentalne pytanie, dokąd zmierza L K S, czy ten klub ma szansę na przetrwanie, no i jaka przyszłość maluje się przed tym zespołem z Łodzi. Na samym początku, standardowo jak zwykle, koniecznie wbijcie suba, to jest ten czerwony guzik na dole, pamiętajcie, że dążymy do piętnastu tysięcy subskrypcji na moim kanale, także koniecznie sprawdźcie, czy jesteście subskrybentami. Nie obrażę się także za kciuka w górze pod filmem, a teraz zaczynamy. Na samym początku zacząłbym od bilansu Piotra Stokowca, jak wyglądał L K S pod jego wodzą, jakie to były liczby i jakie to były gry. Przed Wami grafika, w tej chwili widzicie mecze za kadencji tego trenera, żeby było łatwiej i czytelniej. Kolorem czerwonym zaznaczyłem mecze przegrane, kolorem białym mecze zremisowane. Gdybym był uszczypliwy, powiedziałbym, że kolorem zielonym chciałbym zaznaczyć mecze wygrane, natomiast takie oczywiście nie było. Łączny bilans to są trzy remisy, siedem porażek, wliczając oczywiście to starcie w Pucharze Polski z Rakowem. Jeżeli chodzi o bilans bramkowy osiem dwadzieścia trzy, no i tak jak widzicie w tej chwili, a więc Stokowiec rozpoczął swoją przygodę z łódzkim klubem sportowym od czterech porażek. Najpierw Lech i wyjazdowa przegrana jeden do trzech, później ten zimny prysznic z Górnikiem Zabrze, mecz z Rakowem i porażka w krajowym pucharze, następnie Śląsk, dość pechowo, bo pewnie pamiętacie, że ta bramka wciśnięta przez Śląska w samej końcówce, później mamy remis z Piastem Gliwice, porażka z Zagłębiem Lubin, to był ważny mecz dla Miedziowych, którzy również byli bez formy, natomiast no, poradzili sobie bez większych kłopotów ze słabym L K S-em. Remis z Legią, który dawał nadzieję, remis z Ruchem, natomiast definiowałbym to jako mecz dwóch słabych drużyn, no i ta najnowsza historia, więc najpierw porażka z Koroną, tu już mówimy oczywiście o rundzie rewanżowej, no i ten ostatni mecz, po którym Stokowiec został zwolniony, a więc derbowa porażka z Widzewem Łódź. W tej całej dyskusji specjalnie nie czepiałbym się Piotra Stokowca, oczywiście wiem, że to on ponosi główną winę za to, że L K S wygląda jak wygląda, natomiast na tę sprawę spojrzałbym szerzej, przede wszystkim dlaczego dokonano korekty, dlaczego zdecydowano się na zmianę, dlaczego zwolniono Kazimierza Moskala. Żeby być konsekwentnym i pogadać o liczbach, warto też przytoczyć wyniki L K S-u za kadencji trenera Moskala, bo fakt, że został zwolniony, to nie było widzimisię włodarzy klubu, tylko było to podyktowane słabą dyspozycją drużyny Beniaminka. Jak w tej chwili widzicie, L K S w tych ostatnich tygodniach pracy trenera Moskala przegrywał odpowiednio z Puszczą, z Wartą, z Rakowem. Był później taki remis, powiedziałbym, dający odrobinę nadziei z Jagiellonią, wygrana w Pucharze Polski z drugoligowym K K S-em Kalisz. Następnie z kolei były porażki z Cracovią i odpowiednio z Radomiakiem. Ten ostatni mecz w Radomiu był gdzieś takim gwoździem do trumny. Ta porażka sprawiła, że trener Moskal stracił robotę i sięgnięto po trenera z Karuzeli, który wydawał się atrakcyjnym kandydatem, który miał przede wszystkim trzysta meczów na koncie w Ekstraklasie, który potrafił osiągać dobre wyniki z Zagłębiem, a ostatnio z Lechią. Natomiast na samym końcu okazało się, że ta decyzja, no mówiąc wprost, nie była specjalnie trafiona.
Wybór Stokowca z wielu przyczyn był mało oczywisty. Przede wszystkim no nie był to trener, który gdzieś orbitował wokół tych, tych nazwisk, które mogłyby potencjalnie przejąć Ł K S, a po drugie był to szkoleniowiec, no, który powiedziałbym też nie jest wyspecjalizowany w tym, żeby bronić drużynę przed spadkiem. Oczywiście udało się to w Lubinie przed rokiem, natomiast pamiętamy też słabą dyspozycję miedziowych, no i później na początku minionego sezonu podziękowano mu za pracę. Ten bilans Stokowca w Ł K S-ie też jest zastanawiający. Oczywiście przytoczyłem już liczby, jeżeli chodzi o przegrane i zremisowane mecze, natomiast średnia punktów, no też no to jest gdzieś bilans koszmarny, który nam mówi po prostu, że Ł K S grał słabo w piłkę. Drużyna nie potrafiła wygrywać, ani jedno zwycięstwo nie odnotowało właśnie za kadencji Stokowca i na samym końcu miała bilans zero przecinek trzydzieści trzy punkta na mecz. Także gdzieś mając takie liczby nie można myśleć realnie o utrzymaniu, zwłaszcza że ten sezon jest, powiedziałbym, specyficzny. Równie słabo punktuje Ruch Chorzów, więc teoretycznie na tle innego beniaminka Ł K S miał szansę na to, żeby się pokazać. Odpowiadając sobie na pytanie, dlaczego Ł K S wygląda jak wygląda, przecież w pierwszej lidze radził sobie fenomenalnie, zresztą wygrał te rozgrywki, awansując do Ekstraklasy i sięgając po bilet właśnie do elity, trzeba się zastanowić przede wszystkim nad kadrą. Patrzyłem sobie na transfery wychodzące i przychodzące, no z ciekawości jak Ł K S wyglądał w tamtym sezonie, jak był zbudowany i dlaczego wówczas radził sobie tak dobrze, a dlaczego teraz w Ekstraklasie no nie jest w stanie wygrać spotkania. Jeżeli chodzi o takie ruchy wychodzące, a więc zawodników, których już w Ł K S-ie nie ma, no to przede wszystkim trzeba wyróżnić Kowalczyka, który trafił do Ligi Duńskiej. Nie ma także Trąbki, który ostatnio zamienił Stal na Wieczystą, no i także Nacho. Natomiast Nacho Monsalve, a więc lider środka obrony, odszedł z Ł K S-u po rundzie jesiennej, a więc grał na poziomie Ekstraklasy, natomiast jak zresztą jego wszyscy koledzy, wyglądał bardzo mizernie. Sporo jednak było transferów przychodzących, to znaczy Ł K S się zbroił, ta kadra była wzmocniona na Ekstraklasę, natomiast na samym końcu to nie zaowocowało. Drużyna wciąż była słaba, była nijaka, oczywiście dwa mecze wygrane w lidze, oczywiście wszystkie za kadencji trenera Moskala, natomiast na samym końcu jest to kadra, która w teorii, moim zdaniem, powinna podnieść rękawice, powinna walczyć o utrzymanie, no bo ci zawodnicy nie są tacy słabi, jak mogłoby się wydawać, bo jak popatrzymy sobie na nazwiska, to naprawdę nieźle to wygląda. Mówimy tylko o transferach przychodzących w lato, a także w tej rundzie, w tej przerwie zimowej. To jest kolejno Flis, Ramirez, Hoti, Tejan, Louvain. Natomiast jeżeli chodzi o te transfery zimowe, to jest Mamadow, a także Riza Durmisi. Także mówimy tu o naprawdę ciekawych zawodnikach. Jakbyśmy sobie porównali tę kadrę do na przykład Korony Kielce sprzed roku, która to przecież wywalczyła utrzymanie, czy chociażby Stali Mielec sprzed roku, czy z tego sezonu, no to nie powiedziałbym, że są to gorsi piłkarze. Chodzi tutaj przede wszystkim o trenera, który w teorii ma gdzieś zaszczepić w drużynie taki gen zwycięstwa, mieć konkretny pomysł na to, jak ta ekipa ma grać i punktować i na samym końcu wywalczyć utrzymanie. I po części też trochę rozumiem włodarzy Ł K S-u, że zdecydowali się na zmianę, na zwolnienie trenera Moskala i zatrudnienie Piotra Stokowca. Ja sam Nie odpowiem na pytanie, czy zachowałbym się podobnie na ich miejscu, no bo zawsze gdzieś traktuję e, trenerów, którzy awansowali, jako szkoleniowców, którzy zapracowali sobie na większy kredyt zaufania, którzy powinni udowodnić, że są w stanie wyciągnąć drużynę z kryzysu, którzy wywalczając awans do Ekstraklasy mają taką, powiedziałbym, większą przestrzeń i możliwość do tego, by dokonać kilku korekt. Myślę, że trener Moskal powinien pracować do zimy, powinno mu się pozwolić na dokonanie jeszcze wielu transferów, żeby ta drużyna została wzmocniona gdzieś tam na jego modłę i być może to by zaowocowało, być może wciąż mówilibyśmy o drużynie, która po prostu nie ma punktów i teraz na wiosnę L K S pierwszy raz dokonałby korekty, a nie tak jak w tym przypadku trzeci raz zmienia trenera. Spojrzałem sobie też na inne drużyny w poprzednich sezonach, jak to wyglądało na tym dystansie po dwudziestu kolejkach, no bo jak z pewnością wiecie, L K S ma do rozegrania jeszcze jedno zaległe spotkanie, mowa o wyjazdowej konfrontacji z Stalą Mielec, wówczas ten mecz nie mógł się odbyć z uwagi na ciężkie warunki pogodowe, śnieg zaskoczył ligowców, natomiast teraz L K S po dwudziestu kolejkach ma tylko dziesięć punktów na koncie. Popatrzyłem sobie na rozgrywki dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, a więc pierwszy sezon, kiedy liga była osiemnastodrużynowa. Na tym etapie, a więc po dwudziestej kolejce, Warta Poznań plasowała się na lokacie przedostatniej i miała punktów siedemnaście. Mówię to dlatego, że przede wszystkim Warta się na końcu utrzymała, mając siedem punktów więcej na tym samym etapie. Podobna historia zresztą analogiczna z Koroną Kielce, która również miała punktów siedemnaście, natomiast na samym końcu się utrzymała. To jest oczywiście sezon dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. Oczywiście to są tylko złe liczby, bo przykładowo Wisła Płock po dwudziestej kolejce miała punktów trzydzieści cztery, a więc ponad trzy razy więcej niż obecnie L K S, a na samym końcu spadła z ligi, także na to też pewnie trzeba zwracać uwagę, natomiast nie jest to czynnik decydujący, bo przed L K S-em jeszcze czternaście spotkań, a więc w teorii wszystko w ich rękach. Patrząc na poprzednie lata, więc rozgrywki dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, a także dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy i fakt, że ekipa, która się utrzymała, powinna uzbierać minimum trzydzieści siedem punktów, L K S powinien zwyciężyć w tych najbliższych meczach w Ekstraklasie, czy w ogóle w tym sezonie, jeszcze minimum dziewięć razy, a więc jest to sztuka trudna, sztuka być może niemożliwa, cały czas gdzieś spekulujemy i to jest taka dyskusja akademicka, natomiast fakty są chyba najbardziej brutalne. Chodzi o to, żeby przygotować drużynę pod kolejny awans do Ekstraklasy. Już trochę wyprzedzamy fakty i mówię, że L K S spadnie, natomiast rzeczywiście no, szanse na przetrwanie są niewielkie, jakby niezależnie od tego, jacy piłkarze tam grają, jakie korekty dokonają się na ławce trenerskiej, no bo wiem, że w tej chwili L K S objął trener, który wcześniej odpowiadał za rezerwy, natomiast patrząc trzeźwym okiem, no i dość tak powiedziałem pragmatycznie, L K S w tej chwili musi się przebudować i stworzyć drużynę, która będzie biła się o awans za rok do Ekstraklasy. Ja osobiście jako taki kibic, powiedziałem, który patrzy obiektywnie na wszystkie drużyny, żałuję, że L K S w tym sezonie tak odstaje, natomiast podobnie zresztą możemy powiedzieć o Ruchu Chorzów, który też ma naprawdę fajne i wysokie ambicje, chce przede wszystkim utrzymać się w Ekstraklasie, dokonał ciekawych transferów, no i porównując sobie te kadry też no nie powiedziałem tak jednoznacznie, że to jest kadra, która nie powinna wywalczyć utrzymania w Ekstraklasie, no bo na samym końcu okazuje się, że nie tylko chodzi o jakość piłkarską, ale też o szefa na ławce i o wiele takich, powiedziałem, czynników wewnętrznych, a więc o konkretny pomysł na piłkę, o przygotowanie pod konkretnego rywala.
Natomiast no umówmy się szczerze, w ostatnich miesiącach w Ł K S-ie tego właściwie nie było, także na samym końcu liczę, że ta walka o utrzymanie po prostu będzie trwała, bo być może za trzy cztery tygodnie drużyna z Łodzi już na dobre wypisze się z tego, żeby walczyć o ligowy byt. No już będziemy mówili o Ł K S-ie jako pierwszym spadkowiczu, także miejmy nadzieję, że to się nie wydarzy. Zarówno kibice w Łodzi, jak i w ogóle w całej Polsce chcieliby żyć tą rywalizacją do samego końca, żebyśmy do maja myśleli, kto może zostać mistrzem Polski, a tak zastanawiali się, kto spadnie z Ekstraklasy. Tyle ode mnie, także statystyki trenera Stokowca, dwa słowa o treneru Moskalu i w ogóle cała otoczka Ł K S-u. Dajcie też znać na samym końcu, bo tworzyłem taką sondę, czy waszym zdaniem ta drużyna rzeczywiście ma szansę na przetrwanie. Domyślam się, jakie będzie mniej więcej, jakie będą mniej więcej procentowe odpowiedzi, jeżeli chodzi o przetrwanie Ł K S-u w Ekstraklasie i nie. Natomiast chętnie wejdę z wami w dyskusję, poczytam komentarze, jakie wy macie spojrzenie na ten temat, czy faktycznie dobrze się stało i czy to po prostu jest odpowiedni moment, żeby zwolnić trenera Stokowca. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, koniecznie też zostawcie suba i kciuka w górze pod filmem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.